Lecą pingi, no Xoner teraz sprawdzi. No i on już wie, że widziany był, także czasu nie będzie marnował i to na pewno na plus dla wszystkich fanów Team ESCA Gaming.
O, piękny hook!
No i to musi być pierwsza krew, prawda? Tak, ten bailout za chwilę się wyczerpie i to first blood dla Harpuna.
To jest pierwsza krew.
Odi jeszcze pogoni, mamy zabójstwo w rewanżu, ale będzie chciał dive'ować tutaj Xeoner.
Ojej, Harpun tutaj czeka na swojego kolega, Odi po prostu go kolejnymi rakietami obija. Tutaj na szczęście Harpun disengage'uje. Musi uważać. Bifrost i tak być zadowolone. Ta Jinx zgarnęła złoto, przyspieszona, tak?
Oj, Heshero bez wizji zostawiony, zostanie złapany przez Seaboya, ten wie, że tutaj nie ma wizji.
Nie wiem, czy Aatroxa łatwo będzie zabić? No to jest pytanie. No Volibear oferuje sporo, tak? Ale czy na pewno wystarczająco?
No flash już zużyty, czy jakiś dash do tyłu, trochę się podleczy.
No właśnie. Co?
Możliwe, że Heshero tu nawet poszuka jakiejś ogrywki.
No ładnie tutaj tańczy, ale niestety spozycjonuje się przy ścianie i w końcu przyjdzie Kryska na Matyska. Widać było, że nie było to najłatwiejsze zadanie. Wiesz, że rywale są na topie, oni tam zamarudzili.
Po prostu z Heraldem. Pierwsza cegła dla Harpuna i równolegle to będzie smok.
Po prostu.
Team ESCA Gaming zgarnia całą pulę. Bifrost absolutnie pogubiło się w tych manewrach wokół Heralda.
I oczywiście zobacz na tego hooka.
Jeszcze szukają!
I co więcej, Odi będzie martwy!
Co jest? Zostawcie go, zostawcie go, nie bijcie! Jakim cudem ESCA wygrywa na całej mapie?
Co więcej, Heshero nie ma mało!
Ojej! Team ESCA Gaming, ile razy oni mogą zaskakiwać? Odi wykluczony!
Okej, podsumujmy dwie...
Zawodników Bifrostu i naprawdę niezłe wejście od Furuja. Marlon próbuje kupić trochę czasu, ale Xeonor i Heshero wiedzą, że tutaj trzeba odpuścić, oddać tę eliminację i plejty w ręce Odiego. Bifrost trochę się przebudzili.
To prawda, ale bardziej nadrabiają straty i powiedziałeś plate'y, no niekoniecznie, kończył się czas, więc gdyby to zagranie było 30 sekund wcześniej, byłoby o wiele lepsze dla skandynawskiej drużyny. Teraz dual z flashem, Heshero nie ma swojego, jest w sporych tarapatach, jest to spowolnienie, ultimate w jego kierunku leci, rakieta również, no w końcu niestety upadnie, ale próbuje Xeoner ich zamknąć, on ma stopwatcha, jest to Ahri, trzyosobowy Orb Deception, czy tych obrażeń obszarowych wystarczy?
Uuu, niezłe podrzucenie! Mrozku jest na miejscu!
Niestety nie, ten Ignite na Odima!
Wystarczy, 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 mają to.
Tak, przynajmniej tyle, co więcej, Mrożko ma tutaj red buffa, czy czemu nie atakuje Duala? Jest tutaj również Marlon!
Marlon z Hex Flashem za ścianę, za chwilę podjedzie do Duala. Ten zostanie trafiony, nie! Uniknął jednak tego hitboxa, ale Franek będzie domykał. Jeden Voice Seeker trafiony i może dojechać Zerki.
No, Harpoon, dobry Void Seeker, dobry Void Seeker, dobry Void Seeker, dobre W!
Albo po prostu Cecek.
Nie ma nawet konieczności, nawet nie musi to asystować, mamy te dwie spustoszenie.
Więc ESCA pół tysiąca do przodu, więc to już w tym momencie możemy powiedzieć, to nie będzie spotkanie, które trzeba kombokować aż tak, jak to starcie na Fnatic, ale Xeoner.
Aj, aj, aj.
Oj, strasznie się tu przeliczył.
A jeszcze tutaj Poppy domyka, no zestunuje Marlona, ten powinien być bezpieczny mimo wszystko, puszcza ultimate, Aftershock aktywowany, to mu pozwoli tu przetrwać spore zamieszanie ostatecznie na środkowej alei, ale flash spalony Shikari.
Chwila, chwila, Harpun strzela! No, ESCA nie ma łatwego wejścia, ani na jeden, ani na drugi obiekt.
I tu nie ma Aatroxa. Nie ma Aatroxa, ten nie ma teleportacji, więc ESCA nie obejmie kontroli nad dolną rzeką i oddamy prawdopodobnie oba obiektywy. Nie wiem, czy zgodzę się z tym, że...
Siboy złapany!
No, tutaj ten Volibear nawet nie zagra ultimate'a!
A nawet jak zagrał, to chwilę później jest martwy. Trzecia eliminacja dla midlanera.
To?
No, schodzi całkiem prędko, no tutaj nie ma jeszcze Sylasa, on będzie musiał typować.
Okej, złapany zostaje Sibo i Sibo wykluczony prawdopodobnie. Nie, jednak shield dostępne, ale RK spalona przez tego zawodnika, nie mają junglera rywale, to może być sygnał do ataku.
To prawda, z drugiej strony Poppy wybiła nas i musieliśmy się przegrupować. Teraz Ultimate poleciał tutaj przede wszystkim na Renatę i jest czarnie trafiony niestety w sporych tarapatach ESCA, lecz Heshero na świetnej pozycji, lecz zostanie zatrzymany i Odi na bezpiecznym dystansie znajduje double killa.
Dual pobity.
Team ESCA Gaming, błędy indywidualne, triple kill tutaj dla Odiego i szuka kwadry. Wystarczy jeszcze jeden atak i będą to cztery zabójstwa. Czy penta jest możliwa? Niekoniecznie. Harpun wziął nogi za pas, no ale to był zły teamfight od Eski i wielki sukces Odiego.
Harpun poza kamerą znajduje jeszcze jedną eliminację, ale to na pewno nie jest coś, co cieszy Team ESCA Gaming. I sytuacja kuriozalna, Polak strzela quadra killa na EU Masters, a my specjalnie z tego tytułu się nie cieszymy. Odi na pewno świetny teamfight dla niego i świetny performance w tym teamfighcie. Bifrost swoje ostatnie tchnienia i ostatnia szansa przed nimi, żeby jeszcze się obronić.
No i Bifrost tak naprawdę rozważa zakończenie gierki. Xonry za 6 sekund i to jest ewentualnie dla nas szansa. Wydaje mi się, że Bifrost dosyć odważnie. Tutaj dobry kataklizm, dobry teamfight i możemy skomplikować. Tak jak na Fnatic, ESCA, nie poddawaj się!
No spróbują, jeszcze muszą tutaj jakiejś szansy poszukać, niezła kotwica, ale trafia w Shikariego, Mrożku na pozycji!
Jest hook? Mroczku! Łap Odiego, łap Odiego, no nie udało się, czarnie trafiony! Odi bezpieczny, Xoner podjeżdża bez kina chwilę później! Wciśnie tę klepsydrę, lecz upadnie za moment i niestety rozpędzony raz jeszcze Odi! Polak, Polakom, Polakiem! I widzimy, że skończą Eskę, skończą ją przed 30 minutą! Piękna gra od Bifrost i w kluczowych momentach, no byli po prostu lepsi.
I Odi, cóż za performance, quadra kill, triple kill na linii, troszeczkę miał problemy z harpunem i to trzeba przyznać.